Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
I telewizor włączcie, dźwięk podkręćcie i usiądźcie, zaczynamy dla was nowy film.
Uwaga, Smerfy, zbliża się niebezpieczeństwo! Kryjcie się, to Gargamel!
Jak ja nie cierpię smerfów!
Kto się boi Gargamela, niechaj zaraz idzie spać. To film dla tych, co się lubią bać. Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was. I telewizor włączcie, dźwięk podkręćcie i usiądźcie, zaczynamy nowy film.
Smerfy.
O, co za budujący widok! Wszystkie małe smerfy pracują przy żniwach. Śpiochu!
Co? Już idę, papo Smerfie.
Dlaczego nie pracujesz razem z innymi?
Ja chciałem, papo Smerfie, ale rozsmerfowała mnie głowa. No i plecy, no i jeszcze brzuch, wszystko razem.
No tak, ale już odpocząłeś. Idź i naciągnij wody ze studni.
Tak, papo Smerfie!
Ach, ale mi wyschło w gardle.
Nam też chce się pić, ale śpioch nie przyniósł wody.
Nie przyniósł? Założę się, że znowu gdzieś śpi. Już ja mu powiem, jak go znajdę, co o nim myślą wszystkie smerfy. Bo nie można wciąż bezkarnie korzystać z pracy innych. Idź teraz do lasu po drewno na opał.
Tak, papo Smerfie.
Masz rację, papo Smerfie. Wciąż mówię, że wszyscy powinni pracować dla dobra ogółu.
Więc dlaczego mu nie pomagasz? Tobie też przyda się trochę ruchu.
Praca, praca, praca. Nic innego się nie słyszy.
Nie ma co narzekać, śpiochu. Nie pamiętasz, co papa Smerf mówił o zaletach pracy w zespole? Zresztą trochę ciężkiej pracy jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Prawda?
Nie!
Nie.
O, będę się musiał trochę nad tym zastanowić.
Mam tego dość, jestem zmęczony i chętnie bym się zdrzemnął.
A ja mam raczej ochotę na smerfowe jagody!
Zupełnie nie mam apetytu.
O, idealne miejsce na odpoczynek. O, króciutka drzemka i... O, wrócę znowu do pracy. Co to? O, kim jesteś?
Zwą mnie Cycero. Jesteś przemęczony, przyjacielu.
No pewnie.
Potrzebne ci są wakacje, a ja nawet wiem, gdzie mógłbyś je spędzić.
Zaraz, chcę najpierw wiedzieć gdzie.
Oczywiście w raju. Tam nie ma pracy, odpowiedzialności, nikt nie mówi ci, co masz robić, a czego nie. Będzie ci się podobało.
Właściwie ja...
Śpiochu, śpiochu!
Dobrze, idę tam, ale tylko na chwilkę.
Jak sobie życzysz, chodź za mną.
O, jest tutaj. Śpiochu, gdzie ty giniesz? Musimy wracać do pracy.
No chodź!
O!
O!
Widziałeś? Śpioch przesmerfował przez wodospad.
Musimy go odnaleźć, łasuchu. Ruszaj szybko za nim, a tymczasem ja będę pilnował drewna.
Nic z tego! Idę z tobą, ważniaku.
Zaczekaj, rozważmy to jak dwa mądre smerfy. Ojej!
Pięknie tu.
Pięknie.
Pięknie!
Bardzo, bardzo mi miło. Witam wszystkich w raju. Jestem Bachus gospodarz. <laughs> Czujcie się jak u siebie. Cokolwiek chcecie, jest wasze.
Tak? Świetnie! Bardzo panu dziękujemy.
Tak, dziękujemy panu.
Nie możemy przecież tu zostać. Musimy zbierać drewno na opał.
Zbierać? Weźcie sobie ile chcecie.
O! Papa Smerf wciąż mówi, żeby nie rozmawiać z obcymi.
Przecież jesteście wśród przyjaciół. <laughs>
Ale papa Smerf będzie się gniewał, kiedy my...
Nie bądź taki najmądrzejszy ze smerfów.
No właśnie, ważniaku. Odpocznij sobie.
Bawcie się dobrze, smerfy. Życie jest takie krótkie. <laughs>
Spałem już na wszystkich łóżkach. Wyspałem się za wszystkie czasy.
Nie mogę już patrzeć na jedzenie.
A mnie się nudzi.
O, mnie też.
Mnie też.
No właśnie. Hop, hop, panie Bachusie.
Słucham. Na co macie jeszcze ochotę? Więcej łóżek, więcej ciastek?
Więcej rozrywek.
Nudzi mi się.
I mnie też.
Mnie też. To może się zabawimy.
Najlepiej wchowanego z polowaniem to dobra gra.
Nie znamy jej. Jak się w to gra?
Wytłumaczę wam. Wy się schowacie, a my będziemy na was polować. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Wystarczy, nigdy nas tu nie znajdzie.
A, mam nadzieję, to chowanie bardzo mnie zmęczyło.
8, 9, 10. Uwaga, zaczynam polować. Nudzi im się, no to będą mieli rozrywkę. <laughs>
Widzisz ich, szefie?
Nie, ale mam przeczucie, że są za... Tam!
A! Ratunku!
Ratunku!
Śpiochu!
Słyszałem tylko dwa głosy, szefie.
To leniuchowanie nieco mnie osłabiło.
Śpiochu, ratuj nas!
O! Przestańcie się wygłupiać, obudziliście mnie.
Pomóż nam się wydostać!
Nigdy się nie wyśpię.
A.
Powiedz mi, dlaczego tu wpadliście? O!
Nie mam pojęcia.
Wpadliśmy i koniec.
Już dobrze, dobrze. Chodźcie, znajdziemy sobie lepszą kryjówkę.
Polowanie skończone. Co? Gdzie one się podziały?
Nie martw się, szefie, daleko nie uciekły.
Tak, jasne, że nie. Założę się, że są tam.
Nigdy nas tu nie znajdzie. Uważaj!
O! Hej wy, co to za głupie żarty?
Coś ty, to wcale nie my.
To on się poruszył.
Pewnie. Ja też się poruszę i znajdę sobie spokojniejsze miejsce.
Stój, zaczekaj na nas!
Ha, ha, ha! Mam was! Zwiały? A, zaczynam się złościć. Gdzie one są? Słyszysz?
Spokojnie, szefie, spokojnie. Na pewno je zaraz znajdziesz.
Jasne, że znajdę. Wszystko mi jedno, gdzie się schowały. Tym razem już je upoluję.
Ojej!
Aha! Znalazłem was!
Zwiewamy, tu jest wyjście.
To wygląda podejrzanie.
Znudziła mi się ta zabawa. Chodź, Cycero, pora zakończyć to chowanie i polowanie na smerfy i zabrać się do kolacyjki.
Miałeś rację, nie czuję się tu bezpiecznie.
Nie tam, chyba przesadzacie. Bardzo smakowity zapach.
Wiadomość od Bachusa. Oto specjalne menu na dzisiaj.
Widzę, że mamy dziś na kolację gości.
Tak, to my.
Właśnie Bachus chce zjeść suflet a la Smurf.
Suflet a la Smurf?
To rzeczywiście my.
Lepiej zwiewaj stąd.
Wybieracie się gdzieś?
Kto my?
Nie, proszę pana.
No dobrze, bo już sądziłem, że wychodzicie, a przecież zapomnieliście zapłacić.
Zapłacić?
My myśleliśmy, że to było za darmo.
Za darmo? <laughs> Ale z was mądrale. Ktoś musi mi gotować, rąbać drewno i dbać o mój ogród, prawda? Ale wy jesteście za małe, żeby to wszystko robić, więc mam dla was inne miejsce. Umieszczę was na swoim talerzu. <laughs>
Nie!
Ała! Kocurze, trzymaj ich! Łapcie ich!
Już, szefie!
O, a!
Tym razem mi nie uciekniecie, smerfy! Wszechpotężne moce, przybądźcie w porę, niech się wreszcie do smerfów dobiorę!
Hej, zaczekajcie! Hej, nie zostawiajcie mnie! A ja, poczekajcie na mnie! Hej, puszczaj! Chcę stąd wyjść!
Śpiochu! Śpiochu!
Nie! Puśćcie mnie!
Śpiochu!
Śpiochu!
Nie! Proszę nie! O. To wy?
Nie mogliśmy cię znaleźć, szukaliśmy wszędzie. Papa Smerf kazał wrócić o zachodzie słońca.
Spóźnimy się przez ciebie.
O, jak się cieszę, że was widzę.
Naprawdę?
Zdążyliśmy, Smerfy. Jesteśmy przygotowani na długą, ciężką zimę. Nie udałoby się, gdyby nie praca wszystkich smerfów. Śpiochu, jesteś jedynym smerfem, który nie śpi. <laughs> I to ciebie jedynie nie ma dziś w snu w krainie.
Ja właśnie byłem w tej krainie snów, papo. Ona wcale nie jest taka piękna, jak mówią.
Smerfujemy wciąż, smerfujemy się, jak jeden, By każdy z nas ciągle czuł się smerfastycznie. Smerfujemy więc, smerfujemy wciąż, smerfujemy się, jak jeden mąż.